Czy jako rodzic ja mam wpływ na, czy mogę wyprodukować w moim dziecku lęk, czy też pasywną postawę wobec jego zadań, jego sytuacji, w których on się znajduje? Czy to jest po prostu, moje dziecko ma taki i taki charakter, ono jest wycofane, czy ja jednak mam na to wpływ?
Mhm. A na niektóre rzeczy mamy wpływ, na niektóre nie. No jest oczywiście jakiś zestaw predyspozycji, z którymi się po prostu rodzimy, z jakimś charakterem, który już mamy nadany. Natomiast możemy część rzeczy w dzieciach jeszcze po prostu nasilić. Czyli jeżeli mamy po prostu dziecko, które jest ogólnie takie jakieś, nie wiem, wycofane, spokojne, nie za bardzo towarzyskie, to oczywiście możemy to jeszcze w tym dziecku bardziej wzmocnić poprzez naszą postawę, poprzez nasze przekonania, czy też poprzez to, co będziemy z nim robić w naszym życiu. Ale nie jest tak, dziecko nie jest po prostu, żaden człowiek nie jest taką, wiesz, nie jest produktem, który można stworzyć od małego. Natomiast na pewno można trochę popsuć, prawda? I później jako dorośli ludzie większość no, gdzieś tam takich świadomych bardzo przepracowywuje z terapeutą różne rzeczy z dzieciństwa, które bardzo często oczywiście w dobrej intencji rodzice im zaprojektowali albo spowodowały, że gdzieś tam dziecko ma takie, a nie inne przekonania, albo taki światopogląd na temat świata, że na przykład jest bardzo ufne, albo że jest bardzo podejrzliwe i tak dalej. Także to też dużo zależy po prostu od tego, od takiej energii, która jest w domu, którą dziecko nasiąka. Tak? Bo jeżeli rodzic jest bardzo otwarty i taki, nie wiem, entuzjastyczny, to dziecko, nawet jeżeli jest takim dość spokojnym dzieckiem, to i tak będzie inne w takiej rodzinie niż w takiej na przykład, wiesz, w której wszyscy tacy są. Tak? Ostatecznie. Także powtarzając się, no nie można tak do końca dziecka sobie zaprojektować, ale na pewno mamy dużo wpływu po prostu na to, jakimi ludźmi oni będą.
Czyli sugerowałabyś, żeby patrzeć na to nasze dziecko i zastanawiać się, czy moja postawa, moje zachowanie może jakoś wpływać na jego zachowanie, czy jakoś ja mogę popracować nad sobą, aby pomóc mu na przykład stać się bardziej otwartym człowiekiem po prostu.
Mhm.
Szukać też u siebie.
Nie tyle pytać się, czy moje zachowanie może wpływać, tylko, bo na pewno wpływa, tylko jak moje zachowanie i jak moja postawa i to, w jaki sposób ja się komunikuję ze światem, wpływa na to, jaki wzorzec przedstawiam swojemu dziecku, ponieważ my po prostu pokazujemy jakiś wzorzec na to, jak żyć swoim dzieciom.
Niektórzy na przykład rodzice bardzo źle się odżywiają, bardzo. Ja wiem, że jestem monotonna, ale to jest takie ważne, bo to jest w końcu zdrowie.
Jest ważne, jestem żywieniowcem, jest ważne.
Tak, dokładnie. I na przykład bardzo, bardzo źle się odżywiają, a jednocześnie swoim dzieciom mówią, że mają na przykład zdrowo się odżywiać i tak dalej.
<laughs>
No przecież to jest po prostu wzorzec, który wysyłasz i twoje dziecko będzie go kopiowało. I to nie jest tak, że twoje dziecko będzie zupełnie po prostu kimś innym. Oczywiście to, że moi rodzice palili papierosy, to wcale nie znaczy, że ja też je będę paliła. Ale no, mogli po prostu też popracować nad tym, żeby jednak wyzbyć się nałogów i nie powodować, że ja będę biernym na przykład palaczem, prawda?
Byłoby łatwiej.
Tak, także jeżeli my jesteśmy ludźmi, którzy są spełnieni, którzy są szczęśliwi, którzy mają pozytywny obraz siebie, którzy mają bardzo dużo miłości do siebie, to automatycznie my jesteśmy w stanie wtedy to uczucie przekazywać dziecku. Jeżeli my mamy ogromne problemy ze sobą i tylko i wyłącznie koncentrujemy się na dziecku, to nigdy nie jesteśmy w stanie tego po prostu dobrze mu przekazać. To jest tak, jak rodzice czasami idą do psychologa i mówią, mam problem z dzieckiem. Tak? I psycholog mówi, no to zapraszam Państwa na rozmowę. Tak? I rodzice mówią, ale jak my? To mamy z dzieckiem problem. I psycholog mówi, dlatego właśnie Państwa chcę zaprosić na spotkanie, tak? Bo bardzo często ten problem wynika, no oczywiście z tych rodziców. Tak? Nieświadomie, zupełnie niechcący, bardzo często w dobrej wierze robimy dzieciom jakąś krzywdę, tak?
Czyli po prostu bądźmy uważni i wyjdźmy czasem z sytuacji i zastanówmy się nad nią z boku.
Tak, pamiętajmy po prostu o tym, że właśnie taką pełnimy rolę i pracujmy nad sobą. Jeżeli ktoś będzie nad sobą pracował, nad swoim rozwojem, nawiązując do w ogóle tego, że chcecie być kącikiem mistrzów, prawda? Jeżeli ktoś pracuje nad poziomem mistrzowskim w sobie, to moim zdaniem my się urodziliśmy po to, żeby się doskonalić, przez całe życie w czymś się doskonalić. Jeżeli, nie wiem, mamy 100 lat, czy tam 80, to po to, żeby się po prostu w czymś konkretnym doskonalić, żeby wnosić wartość do tego świata. Nie tylko po to, żeby się urodzić, kupić samochód sobie, dom, dwa psy, czy na odwrót, dwa samochody, jednego psa.
Tak, w dzisiejszych czasach.
Później tak, później jacht, pojechać na wakacje i nie wiem, i to wszystko po prostu, misja zakończona.
<laughs>
Tylko żeby się doskonalić, to moim zdaniem to jest sensem w ogóle istnienia człowieka, żeby się doskonalić, duchowo po prostu rozwijać. I jeżeli my taki rozwój mamy, to automatycznie wtedy nasze dzieci widzą, że całe życie mogą się po prostu rozwijać.